Licealista, licealistka powinien i powinna przejmować się tym wszystkim, naszymi prawami i wolnościami. Czasem mówi się przecież, że to jest coś takiego abstrakcyjnego, odległego. Wydaje mi się, że jest to kompletnie nieprawda. Jest zupełnie odwrotnie. Możliwość mówienia tego, co się chce, możliwość, poczucie bezpieczeństwa związane z tym, że nikt nie może aresztować nas z byle powodu. To są rzeczy, które są ważne na co dzień, tylko są tak naturalne, że traktujemy je jak powietrze. Zawsze istnieje ryzyko, że ktoś będzie chciał te prawa i wolności ograniczyć albo odebrać. Dlatego jest tak ważne, żebyśmy przeciwstawiali się tego rodzaju dążeniom i koniec końców tylko obywatelska wola, tylko wola ludu, jak czasem się mówi, gwarantuje to, że prawa i wolności będą trwać.
Po 1989 Polska stała się częścią globalnego świata i bez znajomości korzeni tej transformacji nie zrozumiemy tego świata.
Niezależnie od tego, czy wy jesteście wierzący, czy nie, społeczeństwo Polski składa się z osób wierzących i niewierzących i Kościół katolicki będzie odgrywał w nim nadal znaczną rolę. Jeśli chcecie zrozumieć, dlaczego znajdujemy się w tych relacjach w takim, a nie innym miejscu, moim zdaniem warto spojrzeć właśnie na okres transformacji, na okres, kiedy ten nowy układ relacji między państwem a Kościołem powstawał.
Zainteresowanie transformacją systemową po 1989 roku jest niezwykle ważne, ponieważ pozwala wyciągnąć pewne wnioski i zidentyfikować błędy, niedociągnięcia, które zostały popełnione i nie powtarzać ich w przyszłości, móc je przezwyciężyć.
Prawa kobiet, prawa mniejszości seksualnych zostały w czasie transformacji zepchnięte na margines. I myślę, że to, czego możemy się uczyć z tamtego okresu, to właśnie to, żeby nie dawać się zepchnąć na margines, tylko żeby się buntować i żeby walczyć o sprawy, które są dla nas ważne.
Po 1989 roku z perspektywy praw i wolności obywatelskich prawie wszystko zmieniło się na lepsze. Prawa osobiste, wolność słowa bez cenzury, prawo do sądu, co jest bardzo ważne, bo dzięki temu władza nie może arbitralnie zrobić obywatelowi krzywdy, a ma on zawsze możliwość obrony. Nasza konstytucja daje nam w ogóle bardzo szeroki zakres, bardzo szeroki katalog praw i wolności. A co najważniejsze i na co rzadko zwracamy uwagę, nie można ograniczyć tych praw i wolności w arbitralny sposób. Trzeba to zrobić mając poważne uzasadnienie i w ustawie, a zatem w procedurze, która jest publiczna, demokratyczna w parlamencie. Nikt nie może ograniczyć praw i wolności, dlatego że władza ma takie widzimisię. Idziemy dalej. Powstał samorząd o bardzo szerokich kompetencjach. Dzięki temu władza jest dużo bliżej obywatela, mamy dużo większy wpływ na to, co dzieje się lokalnie w naszym otoczeniu. Wreszcie mamy demokrację. Możemy nie tylko kandydować w wyborach, ale też wybierać i odwoływać władzę, jeśli jest zła. Możemy co więcej uzyskiwać pełne informacje na temat tego, co ta władza robi, a zatem możemy nie tylko ją wybierać, ale też kontrolować jej działania w trakcie kadencji. To wielki sukces ostatnich 30 lat. Oczywiście ten ogólny, pozytywny obraz nie oznacza, że obyło się bez problemów. Transformacja ustroju to ogromne przedsięwzięcie, które fundamentalnie zmienia życie milionów ludzi i powoduje również nowe problemy. Z punktu widzenia praw i wolności wszystkich duże znaczenie ma kryzys konstytucyjny od 2015 roku, kiedy władza zdecydowała się podważyć istniejący porządek prawny. Prowadzi to do sytuacji, w której gwarancje ochrony naszych praw są słabsze. Być może nasze prawa i wolności będą chronione, ale być może nie będą. Dużo więcej zależy w tym momencie od tego, jakie są w obecnej chwili cele władzy politycznej.
W moim odczuciu największym osiągnięciem po 1989 roku było bezkrwawe przejęcie władzy i porozumienie, które udało się zawiązać pomiędzy dwiema wrogimi siłami, co tak naprawdę pozwoliło na zbudowanie systemu demokratycznego, na systemu, w którym mamy do czynienia wolności słowa. To ma ogromny związek z sytuacją społeczno-gospodarczą Polski, ponieważ bez demokratycznego państwa prawa nie można mówić o budowaniu sprawiedliwej gospodarki. Z pewnością wielką zmianą było wejście Polski do Unii Europejskiej, która być może jest niedoskonałą wspólnotą, również jeśli mówimy o nierównościach wewnątrz samej wspólnoty. Natomiast otworzenie granic i umożliwienie swobodnego przepływu między granicami sprawiło, że możemy marzyć i spełniać swoje marzenia.
W moim odczuciu największym problemem jest wzrost nierówności społecznych, z którym mamy do czynienia po 1989 roku. Bogaci się bogacą, a widać to było szczególnie w latach 90., kiedy kariery sięgające jeszcze PRL-u rozwijały się swobodnie, a większość ludzi żyła w biedzie. To dzisiaj być może już tego tak nie odczuwamy, ale na pewno wiele z Was ma w swojej rodzinie osoby, które zmuszone były do emigracji w latach 2000. Z tym związana jest również depopulacja małych miast i ich degradacja. Duże miasta zaczęły wysysać najlepsze umysły, zaczęły wysysać pieniądze, natomiast mniejsze miasta pogrążyły się w marazmie, do którym często trwają do dziś. Upadł również transport publiczny, szczególnie jeśli chodzi o kolej, która jest moją <laughs> pasją. Kolej została właściwie zlikwidowana w mniejszych miejscowościach, co jeszcze pogorsza sytuację ich mieszkańców. Po 1989 roku w wielu sferach zmniejszył się też dostęp obywateli i obywatelek Polski do usług publicznych. Najbardziej bolesną sferą jest chyba ochrona zdrowia. Jak wiemy, do lekarzy musimy czekać w kolejkach przez wiele miesięcy, a współczynnik ilości lekarzy na mieszkańców w Polsce należy do najniższych w Unii Europejskiej. Myślę, że jest to jeden z najbardziej palących problemów, szczególnie teraz po pandemii. Widzimy, jak to się skończyło.
W relacjach między państwem a Kościołem po transformacji ustrojowej zmieniło się przede wszystkim na lepsze to, że dziś Kościół może, ale także inne wyznania mogą swobodnie głosić swoje przekonania. Lata 80., okres schyłkowego PRL-u to są lata, gdzie na przykład ksiądz katolicki wychodząc z domu nie mógł być pewny o swoje życie. No tutaj oczywiście najbardziej znany jest przykład księdza Jerzego Popiełuszki, ale jeszcze w 1989 roku trzech księży katolickich zaginęło bez wieści. Więc to, co moim zdaniem głównie zmienia się na lepsze, to jest umożliwienie różnym związkom wyznaniowym, w tym Kościołowi katolickiemu, swobodne głoszenie swoich poglądów w przestrzeni publicznej, realizowanie swojej misji. Kościół katolicki sądzę, że też dobrze wykorzystuje po części przynajmniej tą swobodę, na przykład w działalności społecznej. Caritas Polska jest dziś największą organizacją charytatywną w Polsce. Gdyby nie te polepszone relacje między państwem a Kościołem, mogłoby to być niemożliwe. Po 1989 roku powstało dużo problemów niestety. Moim zdaniem głównym z nich jest to, że Kościół nie odnalazł się do końca w nowej roli, czyli już nie takiego sumienia narodu funkcjonującego w relacjach z Autorytarnym, totalitarnym wręcz państwem o bardzo słabej legitymizacji społecznej. Kościół często, mam wrażenie, zbyt bardzo, rozumiem przez Kościół hierarchię, zbyt bardzo skupił się na własnych korzyściach, na przykład na rewindykacji dóbr materialnych, ale także to, co mogłoby być wartością, jakieś dbanie o dobro wspólne, zredukował często do bardzo konkretnych obszarów, inne bardzo zaniedbując. Na przykład moim zdaniem dosyć słabo wypada głos Kościoła, jeśli chodzi o prawa pracownicze. Więc Kościół te plusy, które uzyskał, możliwość swobodnego głoszenia swoich przekonań, moim zdaniem nie do końca dobrze wykorzystał. To jest też problem moim zdaniem z drugiej strony, ze strony polityków, którzy starali się nawet zarządów SLD, niby najbardziej sceptycznych w stosunku do Kościoła, różnymi układami z hierarchią zapewnić sobie co najmniej jakąś życzliwą neutralność Kościoła. To jest problem, który mam wrażenie w całym okresie potransformacyjnym jest bardzo wyraźny, czyli hierarchia kościelna jakby układająca się w kuluarach razem z politykami, żeby osiągnąć jakieś wzajemne korzyści, a niekoniecznie w pełni głosić jakby swoje przekonania Kościoła, niekoniecznie starając się w pełni o dobro wspólne.
Przede wszystkim po 1989 roku zyskaliśmy jako wspólnota narodowa możliwość kształtowania naszej tożsamości zbiorowej w warunkach niepodległego państwa, którego byliśmy przez niespełna 200 lat pozbawieni, nie licząc oczywiście krótkiego okresu dwudziestolecia międzywojennego i II Rzeczypospolitej. A zatem pojawiła się możliwość wyjścia poza myślenie zdominowane przez tą potrzebę, czy przez to główne wyzwanie, jakim było odzyskanie niepodległości. A zatem myślenie, które było zdominowane przez tak zwaną sprawę polską. I wraz z tą zmianą, zmianą warunków, w których mogliśmy siebie kształtować jako wspólnota narodowa, pojawiły się również nowe wyzwania. Głównym wyzwaniem było określenie się właśnie w tej nowej rzeczywistości, a zatem próba zidentyfikowania tych kwestii, które jednoczą nas jako wspólnota, tych wartości, które są dla nas ważne jako wspólnota i które chcielibyśmy kultywować. Sporym wyzwaniem jest również to, że po 1989 roku pozostaliśmy zdominowani przez kulturę podległości, ponieważ nasze najważniejsze dzieła literackie pochodzą właśnie z tamtego okresu. Wciąż sakralizowane są zrywy narodowo-wyzwoleńcze.
I bohaterowie tych wydarzeń są stawiani jako pewien wzór do naśladowania. A zatem w takich warunkach i w ramach takiej kultury bardzo trudne staje się opowiedzenie historii Polski, czy też opowiedzenia sobie o tym, kim jesteśmy jako wspólnota w nowej rzeczywistości, jaką jest rzeczywistość niepodległego, suwerennego państwa. A więc w jakimś sensie też zdystansowanie się od tej historii, w ramach której tak naprawdę główną aktywnością i głównym tematem odniesienia była właśnie walka o niepodległość. I to niewątpliwie też utrudnia przejście od tego patriotyzmu gorącego, który właśnie jest nacechowany walką w obronie swojej ojczyzny, czy też takimi właśnie gorącymi zrywami i emocjonalnym podejściem do swojego państwa, do swojego narodu, i przejście do takiego patriotyzmu banalnego, a zatem sumiennego płacenia podatków, angażowania się w lokalne wspólnoty, czy chociażby szacunku i przestrzegania prawa.
Jeżeli chodzi o prawa kobiet i prawa mniejszości seksualnych, no to zdecydowanie transformacja ustrojowa przyniosła powiększenie debaty publicznej, taką pluralizację tematów, które były w debacie publicznej podejmowane, no i otworzyła przestrzeń do aktywizmu dla grup, które wcześniej tych przestrzeni do aktywizmu nie miały. Więc powstały na początku lat 90. pierwsze organizacje feministyczne, powstały pierwsze organizacje działające na rzecz praw osób nieheteroseksualnych i zdecydowanie to sprawiło, że te tematy się pojawiły w debacie publicznej. Tak? To znaczy z naszej perspektywy dzisiejszej to cały czas była raczkująca debata na ten temat, natomiast wtedy to zdecydowanie była duża zmiana. I dzisiaj budujemy na tych podstawach, które zostały wtedy położone. Myślę, że dużym błędem w ogóle w 1989 roku było takie bardzo liberalne podejście do tworzenia polityki, zakładające, że politykę tworzą ci, których głosy już są słyszalne. I w związku z tym z tej polityki te głosy różnych mniejszości zostały wycięte, albo tak naprawdę nie pozwolono im w ogóle zaistnieć. No i świetnym tutaj przykładem jest właśnie, jeżeli chodzi o prawa kobiet, jakby kwestia udziału politycznego kobiet, tak? Działaczki, które były niesamowicie ważne dla podziemnej Solidarności, dla utrzymania funkcjonowania w ogóle tego związku zawodowego w czasie stanu wojennego, które odpowiadały za podziemne publikacje, które ukrywały działaczy, którzy się ukrywali przed służbą bezpieczeństwa. No to dla nich zabrakło miejsca po 1989 roku w polskiej polityce. No i pięknym, bardzo mówiącym obrazem jest ten właśnie to zdjęcie z obrad Okrągłego Stołu, w którym po stronie solidarnościowej jest tylko jedna kobieta. I wydaje mi się, że ten brak kobiet sprawił, że w ogóle brak kobiet w polityce sprawił, że w ogóle kwestie takie społeczne, gospodarcze, które dotyczyły kobiet, były mało ważne w latach 90. na samym początku. No i przykładem są chociażby zwalniane z pracy masowo, tak, w Żyrardowie, w Łodzi, kobiety pracujące w tamtejszych zakładach włókienniczych, dla których nikt nie wymyślił, co się ma z nimi wydarzyć. Tak? Im mówiono, że mogą wrócić do domu, tak? Mogą wrócić do bycia gospodyniami domowymi, no ale to oznaczało dla nich biedę. Więc na pewno to jest jakiś tam temat, który został wtedy zaniedbany i którego reperkusje my widzimy do dzisiaj. Tak, mamy całe pokolenie kobiet, które będzie miało niesamowicie niskie emerytury, właśnie ze względu na to, że przez bardzo długi, że zostały wypchnięte z tego rynku pracy. No a druga kwestia, mi osobiście też bardzo bliska, myślę, że nam wszystkim w kontekście wydarzeń ostatniego roku, no to jest kwestia praw reprodukcyjnych i tego, że w 1993 roku bez dyskusji, bez uwzględnienia wniosków o referendum, bez uwzględnienia głosów organizacji kobiecych i głosów kobiet zaostrzono prawo aborcyjne i odebrano kobietom prawo do decydowania o własnych ciałach, o tym, kiedy i w jaki sposób chcą zostać matkami. I widzimy, że ta sprawa do dzisiaj dzieli społeczeństwo polskie i wpływa, pogarsza sytuację społeczną kobiet.